Druga część, prawdziwa historia bracia Rodzeń, e, ale teraz już okres po studiach, bo studia skończyliśmy, niektórzy jeszcze e, pytają, czy skończyliśmy studia medyczne. Tak, tak, jeden z drugim <laughs> skończyliśmy, zrobiliśmy specjalizację.
Ja nie. Nie, le- trzynaście lat leczymy bez dyplomów. Ale są tacy mistrzowie, byli tacy mistrzowie, że rzeczywiście leczyli już ładnych parę lat, aż w końcu ktoś ich zapytał o papierek skończenia studiów. Tak.
Studia skończyliśmy, po studiach trzeba robić staż. Pamiętam, że ja miałem cały czas wątpliwości, czy ja mam kończyć te studia, czy mam być lekarzem i, e, z, z, i przed stażem e, wiem, że, znaczy pojechałem pół roku na budowę do Niemiec, bo tak było. Po studiach trzeba było przed stażem zrobić taką przerwę.
Tak.
No i pojechałem na budowę do Niemiec zarobić pieniądze, bo jeszcze wtedy perspektywy dobrego zarabiania w tym zawodzie no nie było.
I w tym filmie dowiecie się dużo takich ciekawych historii, dowiecie się, jak Łukasz sobie radził na budowie i co Mateusz robił po studiach, ale przede wszystkim walnijcie w kciuk, ponieważ dzięki temu o historii braci Rodzeń dowie się więcej osób, a dzięki temu, dzięki tym pozostałym filmom będziecie po prostu zdrowsi metabolicznie.
Zaczynamy. Właściwie ja, ja wspominam staż, e, okej, budowa po studiach. E, nie byłem pewny, bo, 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 bo no to jak to? No w perspektywie tego, że studia nie były ciekawe, trzeba było zrobić staż. Po stażu gdzieś tam jakieś śmieszne pieniądze e, na specjalizację, bo przecież specjaliści zarabiali przez pięć długich lat ciężkich dyżurów i pracy, e, dwa tysiące z haczkiem, no to teraz jak rozmawiam z, e, nie tak dawno rozmawiałem z pacjentem, który mówi, że cztery tysiące na rękę, e, to jest, to jest normalne za, za, za niewykwalifikowane stanowisko. No to wyobraźcie sobie, jakie to były czasy, perspektywy zero. <laughs> Nawet pamiętam słowa takiego chirurga, który opowiadał swoją historię, jak, jak raz co, co roku na trzy miesiące wakacji wyjeżdżał na budowę do Niemiec. No i słysząc te słowa, pojechałem na budowę, sześć miesięcy zarabiając, no po prostu malując, robiąc jako też pomoc budowy, no bo jeszcze kafelkować nie umiałem, uczyłem się. Zarobiłem tam sporo pieniędzy, poznałem faj-, fajnych, ciekawych ludzi, między innymi przecież opowiadałem Ci tą historię, robiłem na, w domu na budowie u Kliczki, tego Witalija, chyba Witalij walczy, no ale także u Etkerów, tych Etkerów, którzy e, robią te toksyczne budynie z dodatkiem cukru. Nie, dobrze, panie Etker. No i tam u nich miałem okazję e, malować parę rzeczy. Jakbym miał dzisiaj nastawienie takie jak to, to bym im tam zamalował. To bym im tam zamalował.
No tak, ty rzeczywiście poszedłeś hardkorowo po tych studiach, ale no tak widocznie czułeś. No ja pamiętam, że ty miałeś w ogóle wątpliwości, czy po tej podróży dookoła świata y, wracać do Polski, czy w ogóle być, czy no, te studia skończyliśmy, ale czy rzeczywiście wykonywać zawód lekarza, no bo ta rzeczywistość, którą y, y, może w, wtedy można by powiedzieć tak, y, zobaczyliśmy, to ona sprawiła, że od razu nasze wymagania co do pracy stały się zdecydowanie wyższe.
Wracać do Polski.
Zaczęliśmy więcej wymagać od pracodawców, e, zaczęliśmy dopytywać, zaczęliśmy się domagać tego, żeby ktoś nas zaczął uczyć.
Tak.
No co nie było łatwe, bo po dupie dostawaliśmy z każdej strony, no bo wiesz jak to jest. E, Trzeba siedzieć cicho, iść jak wszyscy, im mniej pytasz, tym jesteś większym pupilkiem. No a jak tu pytać, kiedy wracasz z podróży dookoła świata, e, widzisz, pracujesz w najlepszych systemach ochrony zdrowia i nagle każą ci być piątym kołem uwozy, w owozu i tak naprawdę uczą cię rzeczy, które nie mają sensu, a ty jeszcze nie masz prawa zapytać.
Wszystko zmieniło się na stażu, gdzie można było poczuć prawdziwą medycynę, bo w oderwaniu od tej niepraktycznej wiedzy. Staż jednak taki, to, to jest trzynaście miesięcy po studiach, to jeżeli dobrze to zrobisz i masz chęci, to poczujesz prawdziwą pracę. U mnie to odbywało się tak, że, że w którymś momencie poczułem swoją misję, poczułem, że chcę być internistą, mimo tego, że na początku myślałem, że będę chirurgiem. No i w momencie, kiedy, kiedy intuicja mi powiedziała, że tak, będziesz internistą, robiłem wszystko, żeby każdą minutę spędzać na internie. Gdzieś tam załatwiałem sobie inne staże, pieczątki, podbicia, tylko, tylko po to, żebym mógł tam kosztem tamtych staży, stażów, staży robić internę. No i stało się. Robię, zrobiłem specjalizację. Wcześniej jeździłem w pogotowiu, bo też marzyłem o tym od pierwszego dnia po stażu. W międzyczasie zrobiłem też są drugie studia na, w Szkole Głównej Handlowej z menadżerskie. No i tak zaczęła się kariera, która prowadzi do, do edukacji, no bo tak naprawdę to ta prawdziwa kariera lekarska spowodowała, że wyszliśmy do internetu i możecie o nas teraz posłuchać.
Tak, ale zanim tego, zanim ten internet, to ja y, pamiętam na stażu, y, tak jak ty pojechałeś na budowę, to ja y, y, uczyłem dzieciaki języka angielskiego. Y, I to był mój główny dochód.
Mhm.
Z, pamiętam, to było takie znamienne, że no, no już lekarz z prawem wykonywania zawodu, wszyscy by myśleli, że złapał, złapał Pana Boga za nogi, że po prostu moneta sypie się z lewej i prawej, a tak naprawdę więcej zarabiałem e, ucząc dzieciaki języka angielskiego.
Mhm.
Oczywiście wiadomo, było to po pracy, czasami do późnych godzin, ale sprawiało mi to ogromną frajdę. Tak robiłem cały rok e, i potem Co śmieszne, na stażu ja z podróży dookoła świata wróciłem z myślą, tak, jestem przekonany, chcę być chirurgiem, no w ogóle to, co tam się działo w, A-, w Australii, no praca chirurga to jest coś niesamowitego, więc tak, decyzja podjęta, będę chirurgiem. To myślę, że już chyba po pierwszym tygodniu na stażu z chirurgii ogólnej, który wykonywałem, stwierdziłem, nie ma takiej możliwości, nie będę chirurgiem nigdy w życiu, nie w tym kraju, nie będę tak pracował jak tutaj ci, e, pa-, e, chirurdzy, którzy są, e, przemęczeni, sfrustrowani, e, brakuje sprzętu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to jest generalizowanie, bo mm, nie pracowałem przecież we wszystkich szpitalach, pewnie tak wszędzie nie jest, ale, ale, ale diametralna różnica i to, co, y, poczułem na tym stażu na chirurgii, utwierdziło mnie w przekonaniu, że w życiu moje życie nie będzie wyglądało w ten sposób.
Ale diametralnie się to wszystko różniło od tego, co tam.
I, y, drugą opcją, którą, e, miałem w zanadrzu, była medycyna rodzinna. Y, I to dało mi takie poczucie, tak, to jest rzeczywiście, chirurgia się nie sprawdziła, nie chcę być chirurgiem. Lekarz rodzinny to jest ta specjalizacja, którą będę podążał i udało się, zrobiłem, jestem lekarzem rodzinnym. E, to jest moja historia.
Ja zacząłem swoją specjalizację w klinice chorób, w klinice gastrologicznej na, na klinikach we Wrocławiu. Świetne czasy, świetne czasy, naprawdę, ale myślę, że też dzięki temu, że równocześnie jeździłem w pogotowiu, milion dyżurów, niesamowite doświadczenie, no bo na klinikach generalnie się mało, mało, mało robi.
Ja pamiętam, jak ty mówisz, że miałeś kiedyś taki miesiąc, że nie dość, że pracowałeś na etat w tej klinice gastroenterologii, to miałeś dwadzieścia siedem dyżurów w pogotowiu, gdzie y, ja wtedy stwierdziłem, że jesteś, e, porąbany.
Tak, to prawda.
Nie da się tak pracować, to jest nienormalne i coś jest nie tak.
To prawda. Ale to mi dawało, to mi dawało ener- energię, jakby spełnienie. No i później stwierdziłem, że jestem, no m- m- mogę się też pochwalić, że miałem tytuł swojej pracy doktorskiej właściwie już na samym początku. Poproszono mnie, żebym pisał doktorat.
Panie doktorze, by, byś, byś był, byś mówili do ciebie, panie doktorze.
E, byłbym doktoro, doktorem, ale na szczęście szybko zmądrzałem i z, podziękowałem bardzo za tytuł pracy doktorskiej. Powiedziałem, że nigdy w życiu nie, nie zamierzam pisać doktoratu, e, który jest, no, najczęściej doktorat jest niepraktycznym, e, plus nie da mi nic e, z praktyki oprócz D R, a nie miałem nigdy ambicji, żeby, żebym miał D R przed nazwiskiem i tak przecież wszyscy mówią do mnie doktorze. <laughs> Także podziękowałem, ale też po końcu realizacji e, przyszł, przyszedł czas na podziękowanie klinice i przeniesienie się do, no, do, do mniejszego powiatowego szpitala, gdzie na pierwszej linii można było faktycznie spełniać się jako lekarz bez nadzoru takiego merytoryczno, no, profesorskiego.
Mhm.
No, ja, ja zawsze czułem się lepiej. Jeżeli nikt mi jakby nie wiązał rąk i nie, nie mówił, no tu doktorze, pan się nie zna, pan nie może, I, i tam zacząłem się spełniać.
No tak, to był ważny etap w tym małym szpitalu w Środzie Śląskiej, gdzie zdobyliśmy doświadczenie zarówno i w medycynie, jak i w zarządzaniu, bo robiliśmy wiele rzeczy, po prostu poświęcaliśmy się w stu procentach po to, żeby zorganizować ten szpital i przychodnie tak, jak tylko udało nam się to zrobić najlepiej. To był, to był też, no, no to był życiowy etap nauki, jakby ekonomii, zarządzania.
Tak.
Y, Żadne studia ciebie tego nie nauczą i ym, to było chyba sześć lat.
Tak. Tak.
Y, No ale mimo wszystko gdzieś cały czas dążyliśmy do niezależności, do tego, żeby w tym systemie, trudnym systemie, no przede wszystkim pacjent ma trudno, no ale uwierzcie nam, lekarz nie ma łatwo pod tym względem, że czasu na was, na, na ciebie pacjencie jest chyba w okresie infekcyjnym pięć albo sześć minut, więc no nam się taka praca nigdy w życiu nie podobała, dlatego że mieliśmy w głowie cały czas ten czas, który powinniśmy poświęcać na edukację. No i zaczęliśmy myśleć, to był, to był coraz więcej myśli, że coś musimy zrobić, żeby zacząć edukować, ale tak po ludzku.
Tak. Co, ja myślę, że pełne zadowolenie prowadzi do, do, do lenistwa, do takiego nieproduktywności, a my nigdy nie byliśmy w stu procentach zadowoleni, w stu procentach tacy na zasadzie okej, no, no zawsze czegoś nam brakowało.
No buntownicy jesteśmy.
Jako lekarze brakowało nam czasu na edukację pacjentów, zwłaszcza że widzieliśmy, jak to działa w innych systemach. No i to kiełkowało w nas to poczucie. Nie, nie, nie wiedzieliśmy, nie czuliśmy jeszcze takich możliwości internetu. Ne, też nasiąkaliśmy tymi możliwościami. Gdzieś tam, no,
Ale czekaj, ty mówisz, nie czuliśmy? My nie mieli, my wywaliliśmy Facebooka.
nie mieliśmy kont.
Facebook, stwierdziliśmy, że Facebook to jest zło totalne, to jest szatan w, w, wcielony yy, w stu procentach. Wykasowaliśmy Facebooki, przestaliśmy się w ogóle odzywać do siebie i teraz yy, wyobraźcie sobie tą podróż z, z tego mentalnego wyeliminowania social mediów i traktowania jako zło totalne, w ogóle uzależnienie i, i tak dalej, do gości, którzy właściwie mówią do tego e, urządzenia do e, setki tysięcy osób.
Mhm. I teraz w jaki sposób pogodziliśmy się z Facebookiem, jak, o, o, jak dowiedzieliśmy się o tym, że jest coś takiego jak Instagram i YouTube, opowiemy, proponuję w trzeciej części.
Pamiętajcie, walnij w kciuka, bo ten kciuk tutaj, o on jest tu, jest bardzo ważny po to, żeby bracia Rodzeń byli braćmi Rodzeń.